Ciężar pożyczonych rzeczy. Kiedy po raz pierwszy zobaczyłam tego mężczyznę wchodzącego do naszego domu, przyszedł z szerokim uśmiechem i pustymi rękami. Moi rodzice, zawsze gotowi wierzyć w ludziach, powitali go gorącą kawą i wciąż parującym serowym chlebem. Usiadł przy kuchennym stole, przesunął palcami po zwietrzałym drewnie i pomiędzy łykami powiedział, że jest wieloletnim przyjacielem mojego ojca. Kiedy miałem 12 lat, od razu nabrałem podejrzeń. Mój ojciec nigdy wcześniej nie wymieniał tego imienia. Ale dorośli mają dar ignorowania tego, czego nie chcą widzieć. I tak stopniowo zaczęło to pojawiać się w naszym życiu. Najpierw były drobnostki, tu paczka ryżu, tam litr oliwy, zawsze z wymówką, że jestem w kropce. Moja matka o miękkim sercu urodziła bez mrugnięcia okiem. Potem przyszły większe zamówienia. Stary telewizor, którego już nie używaliśmy. Materac pozostały z pokoju gościnnego. Piec, który jego zdaniem uratuje życie jego rodzinie. Aż pewnego dnia mój ojciec przyjechał do domu pełnym samochodem. Pudła z jedzeniem, nowymi ubraniami, zabawkami dla mojej siostry i dla mnie, rzeczami, które kupił za dobrą cenę w wielkim mieście. Matka uśmiechnęła się z ulgą. Rachunki były napięte od miesięcy i to była pierwsza oznaka poprawy sytuacji. Zanim jednak mogliśmy świętować, zadzwonił dzwonek do drzwi. To był on. Wszedł bez zaproszenia, a jego oczy zabłysły, gdy zobaczył pudełka ułożone w pokoju. Przesunął dłonią po paczkach makaronu, podniósł koszulkę z wciąż naklejoną metką i zaśmiał się sucho. Ach, więc teraz ty też otrzymujesz pomoc od biednych, CEO. Mój ojciec z trudem przełknął ślinę. Moja mama zbladła. To nie pomoże, nie, próbował tłumaczyć ojciec drżącym głosem. Kupiłem. Zapłaciłem. Wzruszył ramionami, jakby to nie miało żadnego znaczenia. Dobra, dobra. Jeśli chcesz się podzielić, wezmę trochę. W końcu to ja naprawdę tego potrzebuję. I zanim ktokolwiek zdążył zareagować, on już sięgał do pudeł i zbierał, co mógł. Ubrania, jedzenie, a nawet zabawki, które moja siostra tak starannie wybrała. Matka otworzyła usta, żeby zaprotestować, ale przerwał jej ostrym gestem. Nie bądź taka, Doune Maria. To jest po prostu pomaganie biednym dla biednych. Rozumiesz, prawda? Kiedy odchodził, zabrał połowę tego, co przynieśli moi rodzice. Zabrał też coś, co było bezcenne, ostatni skrawek godności, jaki nam pozostał. Tego dnia dowiedziałam się, że niektórzy ludzie nie kradną rękami. Kradną słowami, spojrzeniem, mając pewność, że nikt nie będzie miał odwagi ich powstrzymać. A najgorsze nie było to, co wziął. To była świadomość, że następnego dnia wróci. I że po raz kolejny moi rodzice nie odmówili. Cisza, która zapadła po odejściu mężczyzny, była cięższa niż deszcz, który zaczął uderzać w blaszany dach. Matka pozostała nieruchoma, zaciskając palce na krawędzi stołu, aż zbielały jej kostki.
Mój ojciec, zawsze taki cichy, patrzył na drzwi, jakby spodziewał się, że lada moment się otworzą, przywracając nam upokorzenie, którego właśnie doświadczyliśmy. Moja siostra, wciąż za młoda, żeby w pełni zrozumieć, jęknęła cicho, ściskając pluszowego misia, którego na szczęście mężczyzna nie zabrał. Przyciągnąłem ją blisko, czując zapach mokrej ziemi wydobywający się z zewnątrz, zmieszany z kwaśnym zapachem strachu. Nie płacz, siostro, szepnąłem, bardziej do siebie niż do niej. Rozwiążemy to. Ale nie było mowy. Nie w tym momencie. Moi rodzice wymienili spojrzenia, które już dobrze znałam, rezygnację kogoś, kto wie, że walka jest nierówna, że jakikolwiek opór przyniesie tylko większy ból. Ojciec westchnął głęboko, jakby dźwigając na ramionach ciężar świata, i usiadł na skrzypiącym drewnianym krześle. Wróci jutro, opowiedziała mama głosem drżącym, ale stanowczym. I pojutrze także. Dopóki nie zostanie nic. Mój ojciec nie odpowiedział. Zamiast tego podniósł wytarty kapelusz wiszący na gwoździu w ścianie i obrócił go między palcami, jakby zawierał odpowiedź na wszystko. Wiedziałem, co sobie myślał, gdybyśmy tylko mieli coś do sprzedania, trochę ziemi, cokolwiek, co dałoby nam wyjście. Ale tego nie zrobiliśmy. Mieliśmy tylko ręce i wolę przetrwania, a to w tym miejscu nie wystarczyło. Tej nocy, kiedy moja siostra spała, przytulając mnie, usłyszałam, jak moi rodzice cicho rozmawiają przed domem, gdzie myśleli, że ich nie usłyszę. Nie mogę już tego robić, powiedziała mama łamiącym się głosem. Nie widzę, jak głodują, nie widzę, jak się codziennie poniżasz. I co robimy, Mario? Odpowiedział ojciec tak zmęczony, że każde słowo zdawało się kosztować nadludzki wysiłek. Gdzie idziemy? Cisza. Tylko dźwięk świerszczy i wiatr trzęsący suchymi liśćmi na podwórzu. Wtedy przyszedł mi do głowy pewien pomysł. Nie było to rozwiązanie, nie był to nawet przyzwoity plan, ale zawsze coś. Coś, co mogłoby nas stąd wydostać, zanim ten człowiek wróci następnego dnia. Wstałam powoli, uważając, żeby nie obudzić siostry. W kącie domu, gdzie trzymaliśmy kilka narzędzi, które miał jeszcze mój ojciec, znalazłem motykę i nóż do cięcia. Księżyc w pełni oświetlał ścieżkę na tyłach podwórza, gdzie stała stara gameleira, z korzeniami głębokimi i poskręcanymi jak żyły w suchej ziemi. Kopałem, aż zaczęły mnie boleć ręce. Ziemia była twarda i odporna, ale nie ustępowałem, pocąc się i oddychając ciężko, aż ostrze motyki uderzyło w coś metalicznego. Moje serce przyspieszyło. Trzęsącymi się rękami otrzepałem brud, aż odsłoniłem małe, zardzewiałe, prawie zapomniane blaszane pudełko. Wewnątrz, owinięte w brudną szmatkę, znajdowały się ostatnie drobne, które mój dziadek zachował przed śmiercią. Stare monety, niektóre banknoty pożółkłe ze starości. Nie było tego dużo, ale wystarczyło na bilet autobusowy do dużego miasta. Wystarczająco, żeby zniknąć, zanim znowu dopadnie nas świt. Wróciłem do środka, schowałem pieniądze pod materac i czekałem.
Kiedy pierwszy kogut zapiał, obudziłem rodziców. Wychodzimy, powiedziałem, nie pozostawiając miejsca na dyskusję. Dzisiaj. Teraz. Moja mama patrzyła na mnie, jakby zobaczyła ducha. Mój ojciec przez chwilę wyglądał, jakby chciał zaprotestować, ale potem dostrzegł coś na mojej twarzy, co sprawiło, że skinął głową. Może była to determinacja, a może po prostu desperacja, która w końcu stała się silniejsza niż strach. Resztę, która mi została, spakowałam w płócienny pakunek. Moja siostra, wciąż śpiąca, była niesiona w ramionach mojej matki. Ojciec wziął motykę, jakby to była broń, i po raz ostatni spojrzeli na dom, który tak naprawdę nigdy nie był nasz. Słońce jeszcze nie wzeszło, gdy ruszyliśmy polną drogą w stronę przystanku autobusowego. Każdy krok był małym, cichym zwycięstwem. Każdy metr oddalał nas od tego mężczyzny, od tego miejsca, od tych spojrzeń, które sprawiały, że czuliśmy się mniej niż nic. Autobus przyjechał spóźniony, pełen ludzi, śmierdzący potem i spalonym olejem. Ale kiedy poszliśmy na górę i drzwi się za nami zamknęły, wiedziałam, że nie wrócimy. Nie w ten sposób. Wielkie miasto pochłonęło nas jak wszystkich, obojętnie. Ale tam, wśród hałasu samochodów i zapachu ulicznego jedzenia, po raz pierwszy od dłuższego czasu odetchnąłem, nie czując smaku porażki. Mój ojciec znalazł pracę jako pomocnik murarza. Moja mama szyła dla sąsiadów. Jako chłopiec sprzedawałem słodycze na światłach i szybko dowiedziałem się, że miasto ma swoje własne zasady, swoich złodziei godności. Ale oni byli inni. Przynajmniej tutaj nikt nas nie znał. Tutaj moglibyśmy być niewidzialni, gdybyśmy chcieli. Po latach, już jako dorosły, wróciłem w to miejsce. Nie z nostalgii, ale z potrzeby zamknięcia czegoś, co pozostało otwarte. Dom nadal tam stał, obecnie niezamieszkany, dach częściowo się zawalił. Na podwórku gameleira wciąż stała, a jej korzenie były jeszcze głębsze. W środku zastałem mężczyznę. Starszy, grubszy, z tym samym wspaniałym uśmiechem. Oczywiście mnie nie poznał. Dla niego wszyscy byliśmy tacy sami, biedni ludzie, którzy przechodzili, kłaniali się, znikali. Czy pamiętasz rodzinę, która tu mieszkała? Zapytałem spokojnym głosem, z rękami w kieszeniach. Wzruszył ramionami. Dużo ludzi tędy przechodziło. Biedne rzeczy. Zawsze potrzebuje pomocy. Uśmiech. To nie był miły uśmiech. Tak jest. Zrobili to. Bez twojej pomocy. Odwróciłem się i wyszedłem, zostawiając przeszłość za sobą, jakby była ciężarem, z którego w końcu mogę się uwolnić. Na drodze słońce świeciło jasno i po raz pierwszy nie czułem, żeby cień podążał za mną. Życie nie zwraca nam tego, co nam zabiera. Ale czasami daje nam szansę, aby iść do przodu, nie oglądając się za siebie. I to było dla nas wystarczającym zwycięstwem. Droga powrotna.
Za droga wiła się pomiędzy suchymi wzgórzami, a wiatr niósł ze sobą zapach spalonej ziemi. Nie spieszyłem się. Samochód, stary i skrzypiący, jechał powoli, jakby też wiedział, że nie ma już do czego uciekać. Na siedzeniu pasażera w zmiętym kartonowym pudełku znajdowało się to, co pozostało. Kilka wyblakłych fotografii, nóż kuchenny z drewnianą rączką i zegarek kieszonkowy, który zatrzymał się w dniu, w którym wszystko się zmieniło. Nie był to pierwszy raz, kiedy przechodziłem przez ten odcinek. Wiele lat temu szedł pieszo, z krwawiącymi stopami w dziurawych butach i pustym żołądkiem. Tym razem jednak słońce nie oślepiło mnie w ten sam sposób. A może nauczyłam się patrzeć na niego bez mrugnięcia okiem. Część mnie chciała przyspieszyć, zapomnieć nawet o tym przystanku, ale inna część, najbardziej uparta, nalegała, aby wyczuć każdy kamień na swojej drodze. Jakby ten dyskomfort był dowodem na to, że wciąż żyję. Około 20 kilometrów dalej widziałem krzywy znak, Bom Sucesso 3 kilometry. Imię brzmiało teraz ironicznie. Mój ojciec szył wtedy worki jutowe dla starego młyna Cardoso. Mama prała ubrania dla rodzin we wsi, a ja już w wieku 12 lat wiedziałam, że szczęście nie przejdzie w tę stronę. Sukces był żartem, z którego nikt się nie śmiał. Zaparkowałem samochód na pustym placu. Drewniana altana, wcześniej pomalowana na niebiesko, teraz była szara, zjedzona przez termajti. Kościół, mały i biały, miał jedną z wież pochyloną, jakby zmęczył się staniem. Na ulicach nie było nikogo. Tylko chudy pies, który obserwował mnie z daleka, zanim ponownie położył się w cieniu. Wejdź do domu. Oczywiście to nie był już mój dom. Należał do małżeństwa emerytów, które kupiło go za grosze, po tym jak moja rodzina zniknęła z miasta. Drzwi były otwarte, a siwowłosa kobieta, wycierając ręce w fartuch, spojrzała na mnie podejrzliwie. Czy możesz pomóc? Zapytał sucho. Chciałem tylko zobaczyć, odpowiedziałem, wskazując na ścianę, na której wiele lat wcześniej mój ojciec małą kreską węglem zaznaczył mój wzrost. Mieszkałem tutaj. Skrzyżowała ramiona. Inni już przyjechali. Zawsze przychodzą. Jakby to miało cokolwiek zmienić. Nie kłóciłem się. Nie było nic do powiedzenia. W domu śmierdziało pleśnią i spalonym jedzeniem, a deski podłogowe skrzypiały pod moimi stopami, jakby wciąż mnie pamiętały. W pokoju, który był mój, stało teraz pojedyncze łóżko przykryte szydełkowym kocem. Na ścianie, gdzie wcześniej wisiała mapa Brazylii, którą dostałem w szkole, wisiał plastikowy krucyfiks. Wyszedłem bez pożegnania. Cmentarz znajdował się na szczycie wzgórza, a drewniane krzyże gniły w słońcu. Grobowce odnalazłem bez trudności. Nie z powodu nagrobków nie było ich, ale dlatego, że wiedział, gdzie kopać.
Ziemia była nierówna, jakby przesunęła się, zakrywając coś, co nie chciało zostać znalezione. Uklęknąłem i przesunąłem palcami po powierzchni. Nie było żadnych nazwisk. Brak dat. Tylko kupa ziemi i suchej trawy. Przepraszam, mruknąłem, nie bardzo wiedząc dlaczego. Może dlatego, że trwało to tak długo. Może dlatego, że nie wróciłem wcześniej. A może po prostu żyję. Wiatr przyniósł dźwięki odległej muzyki dochodzącej ze wsi. Ktoś włączył radio na dużą głośność, a głos starej piosenkarki mówił o miłości i tęsknocie. Zaśmiałem się, choć tego nie chciałem. Tęsknota za domem była luksusem, na który nie mogłam mieć. Wróciłem do samochodu i pojechałem dalej. Nic tam dla mnie nie zostało. Koniec drogi. 3 dni później przybyłem do dużego miasta. Ulice były hałaśliwe, pełne ludzi, którzy nie patrzyli w bok, tylko na wprost. Wynająłem malutki pokój w kamienicy niedaleko dworca kolejowego, z oknem wychodzącym na alejkę, gdzie nocą walczyły szczury. Pierwszego dnia dostałem pracę w warsztacie samochodowym. Właściciel, niski mężczyzna z krzaczastymi wąsami, imieniem Seixas, obejrzał mnie od góry do dołu, po czym splunął na podłogę. Czy wiesz, jak coś zrobić? Uczę się, odpowiedziałem. Wzruszył ramionami. Zacznij zamiatać. I tak było. Zamiatałem podłogę, czyściłem części, załatwiałem sprawy i stopniowo Seixas zaczął zlecać mi bardziej skomplikowane prace. Nie zapytał, skąd pochodzę. Nie chciałem wiedzieć. Dla niego byłam tylko kolejną parą rąk. Wieczorem siadałem na łóżku i patrzyłem na kartonowe pudełko. Fotografie były pożółkłe, krawędzie postrzępione. Było nas przeważnie troje, mój ojciec, mama i ja, uśmiechając się, jakbyśmy wierzyli, że przyszłość należy do nas. W jednym z nich mama trzymała jeszcze ciepły, domowy bochenek chleba, a ojciec miał skrzyżowane ręce i twarz pokrytą sadzą. Ja obok nich wydawałem się za mały, aby unieść ciężar, który już niosłem. Pewnej nocy, po miesiącach, otworzyłem zegarek kieszonkowy. Wskazówka minutowa zatrzymała się na 3:47. Moment rozpoczęcia pożaru. Nie naprawiłem tego. Zostawiłem to tak, jak było. CO pozostaje. Minęły lata. Warsztat się rozrósł. Seixas przeszedł na emeryturę, a ja kupiłem jego miejsce. Zatrudniłem dwóch chłopców, nauczyłem ich tego, co wiedziałem, a czasami, gdy ruch był powolny, siadałem na chodniku z filiżanką kawy i obserwowałem ulicę. Któregoś popołudnia przyszła kobieta ze starym samochodem, tym samym modelem, co ja miałem lata wcześniej. Była młoda, jej oczy były zmęczone, a ręce zrogowaciałe. Potrzebuję rozwiązania, powiedział, nie patrząc na mnie. Nie mam dużo pieniędzy. Spojrzałem na samochód.
Silnik kaszlał, nadwozie było wgniecione z jednej strony, a łyse opony pisnęły na asfalcie. Znajdę sposób, odpowiedziałem. Ale to zajmie trochę czasu. Skinęła głową i kiedy nasze spojrzenia się spotkały, zobaczyłam coś, co przypomniało mi mnie samą dawno temu, upór kogoś, kto nie poddał się, nawet gdy powinien. Pracowałem nad samochodem przez tydzień. Wymieniłem części, wyregulowałem silnik, pomalowałem najgorsze części. Kiedy wróciła po odbiór, kobieta patrzyła na pojazd z niedowierzaniem. Ile jestem ci winien? Zapytał, wyciągając już z kieszeni zmięte banknoty. Nic, odpowiedziałem. Zmarszczyła brwi. Nie mogę tego zaakceptować. Już się zgodziłeś, powiedział, oddając klucze. Powiedz mi tylko jedno, dokąd idziesz? Zawahała się. Północ. Tam jest tania ziemia. Możesz zacząć od nowa. Zgodziłem się. W takim razie udanej podróży. Wyszła, nie oglądając się za siebie. Zostałem tam, gdzie byłem. Czasami życie nie zwraca nam tego, co nam zabiera. Ale od czasu do czasu daje nam to szansę na oddanie czegoś komuś innemu. I to w końcu wystarczyło. Droga połknęła samochód, jak rzeka liść. Nie minęło dużo czasu, a hałas silnika zniknął wśród wiatru i nocnych świerszczy. Stałem tam z rękami wciąż pokrytymi smarem, obserwując miejsce, w którym zniknął pojazd. Z ziemi unosił się zapach benzyny i wilgotnej ziemi, zmieszany z ciężarem czegoś, co nie miało nazwy. W warsztacie narzędzia leżały rozłożone na stole warsztatowym, jakby wciąż czekały na kolejną rundę regulacji. Wziąłem szmatkę nasączoną naftą i zacząłem czyścić pozostałe części. Zawór, parę świec zapłonowych, zużyty pasek. Każdy przedmiot niósł w sobie pamięć innych rąk, innych mechaników, innych właścicieli, którzy podobnie jak ona zatrzymywali się w nadziei, że uda się coś naprawić. Nie był to pierwszy raz, kiedy to robiłem. Wiele lat temu, odkąd warsztat, który odziedziczyłem po ojcu, zaczął podupadać, zacząłem naprawiać rzeczy, które mi się nie opłacały. Grzejnik dla starego Seixasa, który żył z emerytur i wojennych opowieści. Hamulec dla Dani Marii, której właśnie urodziła się córka, a jej mąż właśnie zniknął. Drobne długi, które spłacałam wobec świata, tak jakby z każdą śrubką dokręcaną część mnie przestała skrzypieć. Ale ta kobieta była inna. Nie ze względu na pilność w jego oczach, ani ze względu na sposób, w jaki trzymał klucze, jakby były ostatnią kotwicą. Stało się tak dlatego, że gdy mówiła o północy, w rozbitej szybie samochodu widziałem swoje odbicie, mężczyznę, który także myślał o zniknięciu, o szukaniu kawałka ziemi, gdzie nikt nie znał jego imienia. Zamknąłem warsztat i poszedłem do domu na tyłach. Dach był przeterminowany od miesięcy i po każdym deszczu na suficie salonu pojawiała się nowa plama.
Otworzyłam lodówkę pustą, jeśli nie liczyć ciepłej butelki piwa, i poczułam się zupełnie jak ona. Puste naczynie czekające na coś, co nigdy więcej nie nadejdzie. Następnego ranka słońce wypaliło mgłę spowijającą drogę. Siedziałem w fotelu bujanym na werandzie z zimną kawą w dłoniach, gdy usłyszałem dźwięk opon na żwirze. To nie była ona. Była to stara ciężarówka z tyłem pełnym mebli związanych postrzępionymi linami. Wysoki, nieogolony mężczyzna zszedł na dół i rozejrzał się, jakby szukał czegoś, czego już nie było. Jesteś mechanikiem? Zapytał ochrypłym głosem kogoś, kto za dużo palił. Zależy, czego potrzebujesz. Podrapał się w tył głowy i zawahał się. Musisz obejrzeć silnik. To się przegrzewa. Ale teraz nie mam pieniędzy. Mogę zapłacić pracą. Jestem stolarzem. Patrzyłem na dom, na dach, który groził zawaleniem, na drzwi, które skrzypiały przy każdym podmuchu wiatru. Potem do mężczyzny, którego oczy miały ten sam odcień co moje, kiedy spojrzał w lustro. Ok, powiedział. Ale zaczynasz dzisiaj. Uśmiechnął się z ulgą i wyciągnął rękę. Mam na imię Raul. Uścisnąłem mu dłoń, czując odciski kogoś, kto trzymał więcej młotków niż długopisów. Jestem Daniel. Raul pracował cały dzień. Naprawił drzwi wejściowe, wzmocnił belki dachowe, wymienił przegniłe deski podłogowe w kuchni. Podczas gdy on walił, ja rozebrałem silnik ciężarówki, znajdując problem. Zatkaną chłodnicę pełną rdzy i zaschniętego błota. Wyczyściłem wszystko, wymieniłem węże, wyregulowałem pompę wody. Gdy słońce zaczęło zachodzić, silnik mruczał jak nowy, a dom zdawał się lepiej oddychać. Wieczorem siedzieliśmy na balkonie, popijając butelkę cachoncy, którą Raul wyjął z kieszeni. Powiedział, że przyjechał z południa, że tartak, w którym pracował, został zamknięty, że jego żona zabrała dzieci i wyjechała z mężczyzną w garniturze. Mówił bez goryczy, jakby te rzeczy były tylko kolejnym zakrętem na drodze. A ty? Zapytał, podając butelkę. Czy zawsze byłeś mechanikiem? Pokręciłem głową, patrząc na gwiazdy, które zaczęły się pojawiać. Nie. Byłem inżynierem. Pracowałem w fabryce, projektując części. Aż do dnia, w którym jeden z nich zawiódł. Więcej nie pytał. Nie było takiej potrzeby. Cisza między nami była na tyle gęsta, że mogła pomdrugeścić wszystkie odpowiedzi. Następnego dnia Raul wyszedł. Zostawił ciężarówkę w warsztacie na kolejny dzień. Czas spakować rzeczy do kwatery w sąsiednim mieście. Zanim poszedł, naprawił okno w moim pokoju, które od lat nie zamykało się prawidłowo. Jeśli będziesz czegoś jeszcze potrzebował, po prostu zadzwoń, powiedział, klepiąc go po ramieniu. Ty też. Wsiadł do ciężarówki, uruchomił silnik i odjechał. Tym razem nie patrzyłem, dopóki pojazd nie zniknął.
Wróciłem do warsztatu, chwyciłem narzędzia i zacząłem demontować silnik garbusa porzuconego w kącie. Nie miało właściciela. Nie było pośpiechu. Dni mijały. Warsztat pozostał pusty, ale dom stał się silniejszy. Co jakiś czas pojawiał się ktoś z zepsutym samochodem i bez pieniędzy, a ja robiłem, co mogłem. Kiedyś dziewczyna z dzieckiem na kolanach poprosiła mnie, żebym spojrzał na alternator w jej Uno. Kiedy pracowała, chłopiec zasnął na tylnym siedzeniu, a ona cicho płakała, jakby bała się go obudzić. Nic nie pobierałem. Poprosiłem cię tylko, żebyś następnym razem przyniósł coś do jedzenia. Któregoś popołudnia, czyszcząc części silnika, który nigdy nie miał zostać ponownie zbudowany, usłyszałem dźwięk podjeżdżającego samochodu. To nie był byle jaki silnik. To był ten sam ostry warkot, ten sam nieregularny rytm, który dostosowałem kilka tygodni wcześniej. Spadła, schudła, z głębokimi cieniami pod oczami. Samochód był pokryty kurzem, a na tylnym siedzeniu leżały torby pełne owoców i puszek. Wróciłem, powiedział, jakby to wszystko wyjaśniało. Widziałem. Wyjęła z kieszeni zmiętą kopertę. To niewiele, ale tyle mam. Już mówiłem, że tego nie potrzebujesz. Potrzebuję, nalegał, kładąc pieniądze na ławce. I to też przyniosłem. Otworzył bagażnik. W środku znajdowały się drewniane skrzynki wypełnione pomidorami, dyniami i kukurydzą. Rzeczy, które sama powinna zasadzić. Tamta ziemia jest dobra, powiedział. Ale to dużo pracy jak na jedną osobę. Spojrzałem na pudełka, na jej ręce, pełne brudu i nowych blizn. Przyszedłeś zaoferować mi pracę? Roześmiała się suchym, zmęczonym dźwiękiem. Nie. Przyszedłem zaoferować ci udział. Połowa zbiorów, połowa tego, co nastąpi później. Potrzebuję tylko kogoś, kto wie, jak naprawić rzeczy, gdy się zepsują. Wiał wiatr, wzbijając kurz ze ścieżki. Pomyślałem o pustym warsztacie, ścianach, w których odbijała się echem moja cisza, domu, który mimo remontu wciąż wydawał się gotowy do rozwalenia. Nie wiem nic o plantacjach, powiedziałem. Nauczę cię. A jeśli to nie zadziała? Oparła się o samochód i skrzyżowała ramiona. Nic nie działa samotnie, Danielu. Nie zamierzałeś tu zostać na zawsze, tylko czekać, aż pojawi się następny zepsuty samochód. Nie odpowiedziałem od razu. Zamiast tego poszedłem do sklepu, chwyciłem śrubokręt, którego użyłem po raz pierwszy do dostrojenia jej silnika, i włożyłem go do kieszeni. Muszę tu dokończyć pewne sprawy, powiedział. Ale mogę kontynuować jutro. Skinęła głową, bez uśmiechu, jakby wiedziała, że jakikolwiek gest zwycięstwa byłby przedwczesny. Wsiadł do samochodu, odpalił silnik i tym razem nie zostałem w tyle. Poszedłem do domu, zabrałem trochę ubrań, niezbędne narzędzia i pożółkłe zdjęcie ojca przed warsztatem, kiedy był jeszcze nowy. Następnego ranka nad drogą wzeszło czerwone słońce.
Była już na miejscu z załadowanym samochodem i rozgrzewającym się silnikiem. Nie zamieniliśmy ze sobą wielu słów. Tylko fala, jedziemy i dźwięk opon na popękanym asfalcie. Droga ciągnęła się przed nami, długa i niepewna. Ale po raz pierwszy od lat nie była to ucieczka. To była ścieżka. I to w końcu wystarczyło.